Witam Was, moi drodzy, na fajnym odcinku za sześćdziesiąt złotych. Niedużo w sumie, jak na mnie, ale dużo drapania, bo mamy mega relaks z mega zdrapkami, mega krzyżówka, mega paradiso, mega linie. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wkład sześćdziesiąt złotych, bierzemy się do drapania, bo jest co robić. Yy, dobra, zaczynamy od mega krzyżówki. Mam z numerem trzecim. Wszystkie były podawane. I sprawdzimy, jak się tutaj spiszą te mega zdrapki. Wkład niedużo, a naprawdę sporo drapania. R, T oraz J na początek. R, T oraz J. Dobra. R, T i J. Dobra. G, L, I. G, I. O, jak fajnie tutaj idzie, ładnie. G, L, I. Dobra. Więcej raczej nie ma. P, Z, F. P, Z, F. Tu jest P jeszcze. Tu mamy Z. I raczej to wszystko. Kolejno S, A i C. Teraz będzie dużo drapania. Może jakieś słowo się pojawi. S, A, C. No, słowa nie widzę, żeby wpadło jakieś. Dobra. Kolejne literki O, V, U, U, K. K, U. V chyba nie będzie. U, K. Dobra. U, K. Jeszcze tutaj jest K, U, K. Dobra. Będzie pewnie chyba już wszystko. Ostatnie Y, E i D. E, D, Y. Tutaj jest pierwsze słowo Ada. Dobra. Co to tylko jedno słowo? Dobra.
Na pewno pomijałem. Dobra, O nie było. B nie widzę. G było. Ale O nie dali. N też nie. M. M nie widzę. W. W nie było. No, na to wychodzi, że jedno słowo. Nie ma co się rozwodzić. Idziemy dalej. O, teraz tutaj dali W, I oraz R. W, I, R. Mam nadzieję, że coś wpadnie na tak zwane pomnożenie. W i R. No jak nie, to dużo drapania, fajny relaks będzie zaliczony. No, ale jeszcze jakby coś wpadło, byłoby super. Chociażby jeden zwrot na kolejne odcinki by było. Ale wiemy, jak to jest z tym lotto. W i R. W i R. Fajnie, że jesteście ze mną, za to Wam dziękuję. Inaczej bym nie nagrywał dla Was. No A, Y, X, wow, fajne litery. Ale X dali. A, Y, X. Dobra. Trzecia. A, Y, X. Tego X już więcej chyba nie będzie. I tak fajnie, że się pojawił ten raz przynajmniej. A, Y, X. Tutaj jest jeszcze A. I pewnie to wszystko. K, Z i U. K, Z, U. K, Z, U. Mhm. Mhm. Dobra. Tutaj teraz K, Z, U. Tu mamy K, U, Z. Dobra. A było. Ok. Przy okazji zguby jakieś się tam znajdują. G, C i F. I tutaj Iga nam się tworzy pierwsze słowo. G, C, F. G, C, F. Dobra. Jedno słowo jest.
J, czy J było? Nie. G, C, F. Dobra. E, M, J. No to będą słowa teraz jakieś. Tutaj jest max, drugie słowo. E, M, J. Na tej trzeciej też będą. Będzie jedno słowo na pewno. E, M, J. No to teraz sypnęli trochę tutaj tymi literami. E, M, J. No tutaj już są dwa słowa. A na trzeciej, no ten jar będzie. Na pewno pierwsze słowo. E, M, J. I chyba na razie na tych, na tym jednym tutaj zostaniemy. I trzy literki do końca. Ojej, V dali. Ok. H i P. No. Dlatego tutaj już wcześniej były dwa słowa. H, P, bo nie dołożymy nic tu. H, P, a na tej trzeciej tu jest P, tu jest H. V oczywiście nie ma. Ok, czyli będzie pewnie pusto. V, W, A. No, na początek A dali. A, o, V nawet dali tutaj. W, A. A. Dobra, jest co drapać. W, A. Dobra, może na koniec dadzą przynajmniej zwrocik. W, A. Tu jest A, tu OK, tu mamy A, A, A. Tu jest W. I wszystko chyba. Kolejne mamy K, Y i C. K, Y, C. Jestem ciekawy, która z tych zdrapek, czy któraś w ogóle się spisze, która najlepiej. K, Y, C. Na razie krzyżówka no nie wygląda, żeby miała być wygrana. K, Y, C. K, Y, C. Dobra. Dalej. H, E i F. H, E, F.
Q było. H, E, F. Chyba tutaj będzie wszystko. I na ostatniej H, E oraz F, H. Dobra. Kolejno B, J, O. B, J, O. Dobra, no ciekawe, czy tego X dadzą, żeby słowo powstało. B, J, O. B, J, O. Jeszcze O. Tutaj jeszcze jest B. I co? Kolejne. Już się zbliżamy do końca. Z, T, U. Z, T, U. Mhm. Dobra. H było. Tu jest T. Tu jest T. No. Nie ma chyba więcej. Z, T, U. Wszystko chyba tak. I ostatnie trzy literki. M, S, X. Dali X, no to mamy Voxa. Pierwsze słowo. Na czwartej. S, M. R nie było. A szkoda. S, M. No to co? Jedno słowo tylko. Dobra, pewnie coś tam gdzieś pominąłem. No ale cóż, na to wychodzi, że pusto. A w ostatniej S szata pierwsze, kasa drugie, S, M, I na tych chyba dwóch zostaniemy tutaj. Nie widzę, żeby coś było. Kontrolne powinny być różne. Dokładnie, czyli ta jest pusta. Dobra, o, tak. Yy, weźmiemy sobie teraz a megalinię. No, szybciej z nimi pójdzie. Numerek dziesiąty mam. Zobaczymy. Mamy co? Winogrono i ananas. Winogrono i ananas.
To co, ładnie zaczynamy. Ładny początek, obiecujący. Auto, klapki. Początek rewelka. Auto, klapki. Dalej nam nie chcą sypać tymi symbolami za bardzo. Żółw i pierścionek. Mamy żółwia. Tu jest pierścionek. I chyba tyle. Kolejno pióro i szminka. Szminka i pióro. No tutaj więcej tych symboli. Dobra. Następnie sakwa, kokos. Sakwa i kokos. Czy się w ogóle takie coś pojawi? Sakwa jest. Dobra. Piłka, moneta. Piłka i moneta. Piłki są tutaj. Piłka, piłka i to wszystko. Kolejno szukamy tęczy i popcornu. Popcorn. Jest popcorn. Popcorn, tęcza. Dobra, jeszcze jeden popcorn. Dobra. Kolejne dwa symbole. Klucz, biedronka. Klucz i biedronka. Żółw był, dobra. A dalej. Gwiazda i słońce. No proszę, jak kuszą liniami. Gwiazda, słońce, szczególnie tam na początku.
Tu był klucz, proszę, słońce. No, motylka pewnie już nie dadzą, bo dałby za dużo linii. Dzwonek, serce. Tu jest dzwonek, dzwonek. Dzwonek, dzwonek, no. Dobra. Kłódka, wiśnie. Wiśnie. Wiśnie i kłódka. Nie widzę więcej. O, chyba też będzie pusto. Diament, foto. Niestety nie chcę tutaj sypnąć wygraną. Lotto. Diament, foto. Dobra. Cztery symbole do końca. Podkowa, liść. Dobra, liść gdzieś był. Jest tutaj. Podkowa, liść. Iść, iść. Dobra. Prezent mógłby wpaść, bo widzę, że jedną linię by dał. Rower, no flaming dalej. Takich symboli chyba, których nie ma. Rower i flaming. No. W bonusie lustro. Różne kontrolne, no. Ładnie ta rywalizacja mega zdrapek się zapowiada. Ostatnia Mega Paradiso, numerek szósty. Może tutaj ciut oddalę. O. I co będziemy szukać? Symboli, linii. Dobra. Co mamy? Żółwia na początek i liść. Żółw i liść. Tu jest żółw. Jest liść. Może, może ta zdrapka się spisze. Uratuje honor tych mega zdrapek, a jak nie, no to trudno. Leżak pelikan. Leżak pelikan. Takie to lot to jest ryzyko, że może nic nie wpaść. Leżak i pelikan. Tu jest leżak, tu pelikan obok. I to będzie chyba wszystko. Następnie lody, lornetka. Lornetka, lody są. Tu są lody.
Lody, lornetka. Tu są lody, o, dwadzieścia złotych by dał flaming. No to jakby przynajmniej tyle wpadło, to mamy wtedy zwycięzcę tej rywalizacji. Cytryna palma. To by było coś, jakiś plus tego. <laughs> Cytryna palma. No przynajmniej te dwa, dwie, dwadzieścia złotych by wpadło. Palma. Tu widzę cytrynę. I chyba wszystko. Kolejno krewetka i muszla. Krewetka i muszla. No tutaj lody były jeszcze. Tu jest muszla. Krewetka. Dobra. Jest wszystko chyba. Klapki, rozgwiazda. Klapki i rozgwiazda. Dobra, tutaj dopiero widzę. O, dwie rozgwiazdy, lody były. A klapki widzę dopiero tutaj, chyba że się jeszcze znajdą. Dobra. Tu jakby tak dali flaming, no i kiwi byłoby pięćdziesiąt, a to już w ogóle by było cudownie. I co mamy? Wyspę oraz rzeźbę. Prawie by się zwróciło. Wyspa i rzeźba. O. Rzeźba, o tutaj kolejna rzeźba. Coraz bardziej się tutaj odsłania. Wyspa i rzeźba. I tutaj nie widzę więcej. Zbliżamy się już do końca. Meduza i łódź. Meduza i łódź, dobra. Meduza i łódź. Meduzę tutaj widzę. A łódź, łódź powinna być na dole i jest. I chyba to będzie wszystko. Dobra. Cztery symbole do końca. Arbuz, jest flaming. No to przynajmniej zwrot jest. Arbuz, flaming. Uff. Fajnie. Arbuz, flaming.
Dobra, tutaj więcej nie widzę. I tutaj flaming nam daje dwadzieścia złotych. Całe dwadzieścia złotych jest. No to jeszcze kiwi poproszę. Jak już tak idziemy, to... I ostatnie mamy co? Marakasy i niestety mango. Raczej to nam nic już nie da. Tu był flaming, marakasy i mango. Dobra, pomidora nie było. No, człowiek się tak cieszy z tego zwrotu. No, zawsze to niż pusto, żeby było tak. C. Powinno być trzy razy C. Gdzie te kontrolne tu? C, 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 czyli całą rywalizację wygrywa Mega Paradiso. No tylko zwrot, ale zawsze to coś, zawsze to jest na pomnożenie. Dzięki za uwagę, zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.